W naszym studio mamy nietypowego gościa, pani Ewa Staub. Nietypowy gość, ponieważ pani przyjechała specjalnie na targi książki Rozetta w Bytomiu, aż ze Szwajcarii. Co tak, co panią tu e, skierowało?
Tak.
Skąd się pani w ogóle dowiedziała o tych targach i dlaczego pani po, e, zdecydowała się przyjechać, pokonać taki kawał drogi?
Mam nadzieję, że moja nietypowość nie polega tylko na moim adresie. A przyjechałam na targi dlatego, że one wreszcie zostały zorganizowane. <clears throat> Odkąd istnieje internet i ciekawe pozycje historyczne, publicystyczne dotyczące historii Polski, historii ekonomicznej naszej cywilizacji, czekałam, sama nie, nie, nie marząc nawet o organizowaniu takiej imprezy, na taki event, na którym zjadą się wszyscy, zjadą się wszystkie gwiazdy na tym firmamencie. Także kiedy dowiedziałam się, że będą targi w Bytomiu, to, to moją pierwszą reakcją było natychmiastowe nabycie biletu.
A skąd się pani dowiedziała? No jednak te targi nie były um, reklamowane w głównych mediach. Skąd pani wie o tych targach?
Ym, wiem o targach, opowiem Pani kompleksowo. Kiedy wstaję, to znaczy nie kiedy wstaję, tylko kiedy wybija godzina dziesiąta, biorę moment, żeby zobaczyć, czy Gabriel Maciejewski na, już napisał nowy post na swoim blogu. I dyskusja o targach zaczęła się toczyć y, chyba na początku roku albo na końcu tamtego roku, na blogu właśnie. Y, także starałam się być na bieżąco i y, następnie pan Maciejewski zapisał się na Facebooka, na którym informacja była, y, pojawiła się natychmiast po podjęciu decyzji i pierwszych krokach organizatorów o, o tym, że jest organizowana konkretna impreza w tym konkretnym miejscu.
A czym się pani na co dzień zajmuje?
Zupełnie czymś innym. <laughs> Jestem z zawodu nauczycielką francuskiego, ale przekierowaną na terapię dla dzieci. Ale ponieważ literatura historyczna interesuje mnie bardzo i w wydaniu polskich autorów, i w, w interpretacji francuskiej, na przykład pani Marion Sigaut, wszystkich wydawnictw Contre-Culture, które są związane z nurtem francuskim dysydencji, który nazywa się Égalité et Réconciliation. Więc pasjonuje mnie tłumaczenie jednych idei na drugi język i znajdowanie punktów wspólnych i, i uzupełnianie dziur jednych poszukiwaczy przez, przez drugich, czyli robienie, robienie mostów między wschodem i zachodem Europy.
Jakie tłumaczenie pani będzie opracowywać w najbliższym czasie?
Myślę, że czytelnicy bloga pana Maciejewskiego wiedzą o tej książce. Chodzi o autora, który nazywa się Emanuel Małyński, żył na początku dwudziestego wieku i napisał cały cykl książek, który nazywa się La Mission du Peuple de Dieu, czyli Misja Bożego Ludu. Tłumaczę tom, który związany jest z historią Polski po roku osiemnastym, czyli pierwsza, pierwsze kroki odtworzonego państwa, <clears throat> poglądy Małyńskiego na Józefa Piłsudskiego i jak, w jaki sposób państwo polskie dotarło do drugiej wojny światowej, w jakim stanie, dlaczego i kto za to wszystko płacił.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.